W tych warunkach tutaj warsztatowych, ale nie ma czasu, żeby iść na ładny stół, bo chcemy pakować i wysyłać zaraz. W związku z tym tak. Pamiętamy te klosze, jakie były zniszczone. W tej chwili ten pęknięty klosz jest wymieniony, spolerowany, także wygląda jak nowy. W drugim też mamy go odnowiony, w drugiej lampie. Wnętrze i zrobienie tych kloszy to jest 100 zł za klosz. Mamy czarne wnętrze, po 200 zł za lampę. Mamy zamontowane projektory biledowe i tutaj są to lampy skrętne, czyli jest dużo więcej pracy. Ta funkcja skrętu jest zachowana. Przy lampach skrętnych montaż projektorów biledowych, tak samo jak regeneracja, jest drożej. Także tutaj mamy 1300 zł za lampę. I teraz paski LEDowe. Co mam na myśli? Te twoje gumowe, tutaj, które takie były szpetne, są wypierdzielone, za przeproszeniem. Jest zamontowana listwa LED. Ona tak świeci, zobacz sobie. Mamy takie przywitanie. Ona przygasa po włączeniu postojówki. I co jeszcze? Jest też kierunkowskazem, czyli po włączeniu kierunkowskazu te białe światło gasi i mamy efekt tutaj przepływania tego światła. Co jest ważne z tym paskiem, zobacz, on przygasa. Czyli jeżeli podłączymy pod światło postojowe sobie plusik, no to ten LED nie jest już światłem do jazdy dziennej, tylko staje się światłem pozycyjnym. Także zgodnie jest wszystko z przepisami. Wszystkie trzy lampy odsyłamy. Jedna i te dwie przerobione. Druga, trzecia.